Cześć, witam serdecznie, ja jestem Daniel, a ty oglądasz Gram T V News, na które cię serdecznie zapraszam. Jedziemy. Metro Exodus na P C ekskluzywne dla Epic Games Store. Epic i Deep Silver ogłosili, że pecetowa wersja Metro Exodus, której premiera planowana jest na piętnastego lutego, będzie dostępna wyłącznie w Epic Games Store. Epic wyjaśnił, że każdy klient, który złożył zamówienie na Metro Exodus na P C, w jakimkolwiek innym sklepie cyfrowym otrzyma grę tak, jakby się spodziewał. Zamówienia przedpremierowe na Steam zostaną wstrzymane ze względu na decyzję wydawcy, by wersja na P C była ekskluzywna dla innego sklepu cyfrowego. Gracze, którzy zamówili grę na Steam, otrzymają ją na Steam. Na Steam otrzymają także przyszłe aktualizacje i D L C. Steamowa wersja Metro Exodus kosztowała w U S A pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć dolców, natomiast w Epic Games Store cena gry to pięćdziesiąt dolarów. Obniżenie ceny powiązane jest z tym, że w przypadku Epic Games Store wydawca i twórcy otrzymują osiemdziesiąt osiem procent pieniędzy, zaś dla Epic zostaje tylko dwanaście procent. Tylko. Na Steam proporcje są zupełnie inne, to jest siedemdziesiąt do trzydziestu lub osiemdziesiąt do dwudziestu, jeśli zostanie przekroczona kwota pięćdziesięciu milionów dolarów ze sprzedaży. Jak widać, jest o co walczyć. Jak wyjaśnił szef Deep Silver, Clemens Kundratitz, korzystniejszy podział pozwala wydawcom zainwestować więcej w zawartość lub obniżyć ceny dla graczy. Dzięki współpracy z Epic, Deep Silver będzie mogło zainwestować więcej w przyszłość Metro i cztery A Games, z czego skorzystają fani serii Metro. A co wy myślicie o tym? Komentarze do waszej dyspozycji, tylko nie szalejcie za mocno. C D Projekt Red w końcu skomentowało odejście dyrektora kreatywnego do Blizzarda, co jest bardzo ciekawą rzeczą, zważywszy na to, że Blizzard ostatnio nie cieszy się dobrym P R-em. Cyberpunk dwadzieścia siedemdziesiąt siedem to produkcja, na którą czekają miliony graczy na całym świecie. No i kilka dni temu doszły do nich dość niepokojące wieści o tym, że dyrektor kreatywny gry Sebastian Stępień odszedł ze stanowiska, by wejść w szeregi firmy Blizzard. Plotka głosi, że ma zajmować się produkcją nowego Diablo. C D Projekt Red dopiero teraz postanowił skomentować sprawę jego odejścia. No i możemy przeczytać wypowiedź Karoliny Gnaś na Stockwatch kropka p l, że odejście Stępnia nie wpłynie na działanie firmy i na pracę nad projektem. Dodatkowo dodała, iż nad Cyberpunkiem pracuje już czterysta osób. Nieźle. Jego odejście nie wpływa w żaden sposób na tempo prac nad naszym najnowszym tytułem. Zespół pracujący nad Cyberpunkiem dwadzieścia siedemdziesiąt siedem liczy już ponad czterysta osób. To jest dokładna wypowiedź Karoliny. A jeśli zastanawialiście się, dlaczego Overkill's The Walking Dead okazało się takim gniotem, to musicie wiedzieć, że twórcy dopiero uczyli się silnika w trakcie prac nad grą. Niesamowite. Overkill's The Walking Dead, które w ubiegłym roku trafiło na P C, okazało się totalną porażką. Zamiast oczekiwanych milionów sprzedanych egzemplarzy było zaledwie kilkaset tysięcy. Gra miała zostać wydana już w dwa tysiące szesnastym roku, I działać na silniku Valhalla, który był praktycznie nieużywalny. Za jego pomocą nie dało się zrobić wiele więcej niż renderować grafikę i nie było nawet przycisku do otwarcia pliku. W końcu podjęto decyzję o przesiadce na Unreal Engine cztery. Przeniesienie gry na nowy silnik w krótkim czasie było ogromnym wyzwaniem, zwłaszcza że znali go tylko nieliczni. Na stronie Eurogamer opublikowano artykuł poświęcony sytuacji Starbreeze, w którym to przytoczono komentarze pracowników, chcących oczywiście zachować anonimowość, o okresie prac nad Overkill's The Walking Dead. Co mówią twórcy? Jeśli pójdziesz do jakiegokolwiek studia, jest duża szansa, że przynajmniej pięćdziesiąt procent ludzi zna silnik, na którym pracuje, więc mogą uczyć innych. Jednak w tym przypadku wydawało się, że tylko dziesięć procent ludzi rozumie Unreal Engine cztery, a dziewięćdziesiąt procent osób polegało po prostu na tych dziesięciu procentach albo sprawdzało informacje online. Korzystaliśmy z sieciowych poradników, by tworzyć grę. To było złe. Wszyscy wiedzieli, że to będzie porażka. Nieważne jak bardzo się starasz, łajno będzie łajnem. Gra nie mogła stać się lepsza niż była. To od początku była masakra. Ludzie nie mieli złudzeń, że jeśli ktoś żywił jakiekolwiek nadzieje, to w końcu nie pozostanie z nich nic. Strona artystyczna jest dobra, ale projekt zły. Oparty na zasadzie powtarzaj, powtarzaj, powtarzaj. Całość przypominała Payday i nie sądzę, że społeczność tego oczekiwała. Chciała raczej czegoś świeżego. Jest tam naprawdę pełno błędów. Pracownicy wspominają też o przepracowaniu i braku dobrej organizacji. Jak czytam tego rodzaju informacje, to mam wrażenie, że staje się to na porządku dziennym, te wszystkie crunche i wykorzystywanie pracowników, a to nie jest dobra droga do sukcesu. No i w weekend, jak dobrze pamiętacie, mogliśmy ograć demo Anthem, które to spotkało się z wieloma problemami. No a dzisiaj twórcy za nie przepraszają. Okazuje się, że vipowskie demo niespecjalnie dobrze sobie poradziło. Można rzec, że E A miało niezwykle ciężki weekend. Gracze mieli nie tylko problemy z zalogowaniem się, ale i błędem zanikania twarzy. Chad Robertson postanowił przeprosić graczy we wpisie na oficjalnej stronie BioWare. Pokrótce opisał także, co dokładnie wydarzyło się w tym czasie. Robertson napisał, że wypuszczenie wersji demonstracyjnej w świat nie poszło tak, jak BioWare się tego spodziewało. Potwierdził, że serwery padły ze względu na wzmożony ruch podczas testowania wersji demonstracyjnej. Twórcy mieli również problemy z uprawnieniami. Gracze z różnymi typami uprawnień byli blokowani i nie mogli zalogować się do dema. Kolejnym problemem było na przykład nieskończone wczytywanie, które pojawiło się głównie podczas przejścia z Fort Tarsis na ekspedycję. Takie problemy pojawiały się w pojedynczych przypadkach podczas wewnętrznych testów. Twórcy myśleli, że zostały rozwiązane, jednak w realnym świecie nagromadziły się. No i co my mamy o tym wszystkim myśleć? Miejmy nadzieję, że to nie jest wyznacznik tego, jak będzie wyglądała ostateczna produkcja. Ja trzymam za Anthem kciuki i za BioWare, bo no, jak wiecie dobrze po ostatnim materiale, Nie za dobrze tam się dzieje. Ale dobrze dzieje się z Kingdom Hearts trzy, które pojawi się dopiero za kilka dni, jednakże dziennikarze na zachodzie już doczekali się swoich kopii i przygotowali recenzje. Wynika z nich, że zapowiada się naprawdę świetna produkcja, dzięki której posiedzimy trochę przed ekranem, a przekrój ocen oczywiście możecie znaleźć na naszym portalu gram kropka p l. Doom jest jedną z tych produkcji, które mają otrzymać swój film. Nie trafi on na ekrany kin, a od razu na sklepowe półki. Okazuje się jednak, że tegoroczna premiera filmu została opóźniona. Powód jest prosty. Universal czternaście czterdzieści Entertainment chce więcej czasu na dopracowanie efektów specjalnych. Jak mówią twórcy, większość zmian, które chcą wprowadzić, dotyczy motywu piekła. Chcą zrobić tak, by piekło było piękniejsze. Nie wpłynie to w ogóle na fabułę, historia pozostanie niezmieniona, potwierdzono jednak, że poprawione zostaną efekty wizualne. Nowa data premiery została przesunięta na jesień tego roku. Dokładnej daty jeszcze nie podano, choć pewnie poznamy ją bliżej wspomnianego okresu. I tym akcentem chciałbym zakończyć dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że dotrwałeś do końca. Jeśli tak, to łapka w górę, subskrybuj kanał, żeby być na bieżąco i oglądaj nas już w przyszłym odcinku. Trzymaj się i do zobaczenia. Cześć!